Uważaj, Kapi, z kryciem. Uważaj, uważaj, uważaj na dłuższą. Kasuj, Miki, brawo. Teraz! Kończ! Tak! Tak jest! Brawo, panowie! Super! Skupmy się na tej obronie, nie da... Bliżej siebie, bliżej siebie, Mati, bliżej siebie. Super. Każdy ma jednego. Uważaj. Spokojnie, Kapi.
To jest gol, tak jest, to jest gol.
Kapi.
Takie sytuacje się zdarzają, ale głowa do góry, gramy dalej.
Zmiana, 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 zmiana.
To jest dopiero pierwsza spotkania.
Chodź, Kapi, chodź, dalej, chodź. Dobra, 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 no nic się nie stało, Kapi, no nic się nie stało. Jest 1-1, no dobrze. Tylko mi... Przestań.
Piłka przejmowana zmiana
Nic się nie stało. Graj, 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 nic się nie stało, gramy.
Akademii.
Remis jest.
Pojawiają się pytania organizacyjne, czyli gdzie mamy się przebrać, gdzie jest posiłek, na jakim boisku będą rozgrywane mecze, ale także przy procesie rejestracji już też pojawiały się pytania, bo każdy zespół musi do biura dostarczyć formularz rejestracyjny oraz brakujące zgody. Takie informacje o brakujących zgodach zostały przesłane na maila oraz SMS-owo została przekazana informacja, także koordynatorzy czy też przedstawiciele drużyn się pytają o to. I dodatkowo też, jak już tutaj przybyli na obiekt, to gdzie się mieści biuro zawodów, udzielamy im podstawowych informacji, ja i też osoby tutaj z Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Część tutaj dzieciaków widzieliśmy na mobilnym AMO. Część dzieciaków jest nowych, zarówno chłopców, jak i dziewczynek. Więc no cieszy fakt, że gdzieś tam jest nowa osoba wpisana do Notesa. No i na pewno będziemy chcieli tą osobę zaprosić na kolejne szkolenie, żeby przyjechała do nas i pokazała się nie na turnieju, a już podczas treningu mobilnego AMO.
Polityka Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej jest taka, że w każdym okręgu odbywa się finał wojewódzki. Także ja polecam, bo to jest super przeżycie. Fantastycznie, fantastycznie to jest, się komponuje w krajobrazie, tak, jest dużo, dużo reklam, zdjęć, jest maskotka.
Jesteśmy w szkole, jesteśmy w klubie i gdzieś tam mamy chętnego trenera, żeby nas zabrał, no to nic tylko przyjeżdżać, pokazywać się, grać. No bo więc taka formuła no już jest od kilku lat, kilkunastu lat można powiedzieć i na pewno jest sprawdzona.
Nic, tylko grać i cieszyć się tym, że mogą zagrać na takim turnieju.
Jest to ogromna szansa, tak? Chociażby czasem trafić do na przykład lepszego lokalnego klubu, tak? No bo wiadomo, że to też tak jest, że czasami z małego klubu przez puchar z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku, no można gdzieś tam dalej trafić do lepszego lokalnego klubu, a daj Boże później no, gdzieś jeszcze dalej do takiej poważnej, profesjonalnej piłki.
Ale nic się nie stało, nic się nie stało, nie przejmuj się.
Jak
Mamy remis cały czas. Kapi, przestań mi, błagam cię, jest 1-1. Czy przegraliśmy mecz? To dlaczego się załamujesz?
półfinał wynik.
Proszę wstać, chodźcie tutaj. Uwaga na bramkarza, bo dobrze bije te dłuższe, jasne? My też musimy szybciej wychodzić po złapaniu piłki przez bramkarza, szybciej wychodzimy z kontrą, jasne? Jedziemy, pany, nic się nie stało. Ta bramka nie ma żadnego wpływu na razie na mecz. Mamy wszystko w swoich rękach, jedziemy. Kto wygra mecz? Dawaj, jedziemy! Ostrożnie, Milan! Od bramkarza dostałem bramkę, to się lekko mi podłamali, bo grali nieźle, a teraz widzi pan, nie można nic zrobić. Bartuś, dawaj, zobacz, bramkarz nie za wysoki, spróbuj tam gdzieś pod poprzeczkę. Tylko traf bramkę, traf bramkę. Maciuś, tylko nie fauluj bramkarza. Traf bramkę, traf bramkę. Dawaj, graj.
Rzut wolny dla Akademii.
Tak jest.
Piąstuje bramkarz, piłka w boisku.
Nie, nie, wycofuj.
I teraz z kontry Witasiaki.
Milan. Faul, tak jest, brawo, panie sędzio. Bartuś, teraz przyłóż ładnie. Traf, traf bramkę. Maciuś. Nie daj. Znowu karne, panowie. Nieraz lepiej bez przyjęcia, wtedy bramkarz nie ma takiego czasu reakcji. Zobacz, dałeś obrońcy wrócić. Ale brawo za walkę, brawo za walkę. Widzę, że już jest zmęczenie.
Pierwszy zawodnik Akademii Polski Przyszłych.
Dobra, nic się stało, Bartuś. Spokojnie. Wierzymy w Milana, wierzymy w pozostałych strzelców. Nie wiem, czy zauważyliście, że bramkarz ustawia się... Hej! Bramkarz ustawia się tak, że ustawia się w jednym rogu i rzuca się w ten, który większy odkrywa, więc bierzcie na to poprawkę. Tak! Brawo, Milan! Bierz na to, Miki, poprawkę.
1-1.
No mówię, no Miki, mówiłem to, no mówiłem, całe ci odsłonił. Bierz na to poprawkę. No to wiadomo, że pójdzie w to. Robi tak cały czas, Miki. Tak! To był 3 warty? Maciej. Patrz, gdzie stoi, to strzelaj tam, gdzie stoi w tym rogu. Po ziemi najlepiej. A Jezu.
Słupek, jeśli teraz trafi, rozstrzygnie to spotkanie.
No nic się nie stało, życie, no chłopacy.
Czy będzie
Dawaj, Milan.
tego meczu?
Wierzymy w ciebie, dawaj, Milan.
W bramce.
A jest.
Nie dał szansy bramkarzowi. Proszę brawa dla obu drużyn. Rzuty karne w wielkim finale Witaszaki, no oczywiście Akademia Fox Przysióda powalczy w meczu.